Tak, witajcie kochani. Dzisiaj my porozmawiamy o realizacji siebie, o przeznaczeniu. Dlatego, że ja się zajmuję głównie poszukiwaniem, pomocą ludziom w poszukiwaniu ich drogi zawodowej. Dlaczego właśnie tym tematem, mimo tego, że zajmuję się innymi tematami? Dlatego, że ten temat drogi zawodowej jest początkiem wszystkich zmian. Czy to zmiany żywności, czy to zmiany jakieś życiowe, czy to zmiany związane z przeprowadzeniem się, nie wiem, do innego kraju lub jeszcze gdzieś. To jest punkt kluczowy, z którego wszystko się zaczyna. I jeżeli człowiek nie realizuje swoje przeznaczenie, to co on chce i to, co w jakiś sposób napisane, zapisane w jego kosmogramie, no on nie czuje się szczęśliwym. Czyli szczęście, ono zaczyna się od tego, że człowiek nie dusi w sobie tą energię, a ją realizuje, pomagając, służąc innym ludziom. I co nas powstrzymuje? My cały czas siedzimy i myślimy i te myśli nie dają nam spokoju, tak? My coś chcemy zrobić, a nasze myśli mówią, to nikomu nie trzeba, po co tobie to robić, co o tobie pomyślą, co powiedzą twoi rodzice. I my nie wiemy i nie rozumiemy, że w taki sposób my siebie odrzucamy stopniowo od siebie samych. I w tym stopniu cierpią nie rodzice, nie mąż, nikt, tylko my sami. Dlatego, że my chcemy coś robić, ale sobie nie pozwalamy. W dodatku, dlatego ja łączę psychologię, filozofię, ezoterykę, to jest moje przeznaczenie, które ja znalazłam dzięki swojej metodzie. Dlaczego? Dlatego, że ezoteryka pomaga nam zrozumieć karmiczne przeznaczenie, czyli z czym ta dusza przyszła tu w to wcielenie. Na przykład, jeżeli wy przychodzicie do mnie na analizę, to wy najpierw szukacie swoje przeznaczenie bez ezoteryki. My tutaj nie podłączamy ani daty, godziny, miejsca urodzenia, nic, bo przychodzi do mnie człowiek, który chce poszukiwać swoją drogę zawodową, czyli on się zmęczył, on całe życie przepracował na tej pracy, ale ma dużo różnych hobby i nie wie, co z tym zrobić, jak z tym zrobić, jak z tym otworzyć się do ludzi, a to po prostu tu siedzi i męczy człowieka. Dlaczego ja z pewnością o tym mówię? Bo ja byłam takim samym człowiekiem, chociaż z wykształcenia jestem wykładowcą języka polskiego, literatury polskiej. I okazało się, że To mi się nie do końca podoba, czyli to nie był świadomy wybór mojej duszy, to nie były moje cenności, zainteresowania. To nie były cenności moje, bo to nie było dla mnie ważne, bo no, ja się tak zbytnio nie interesowałam językami obcymi. To dobrze, że się nauczyłam i mogę tutaj z Wami rozmawiać, ale to też los, tak? Na mnie też wpłynął los. Jeżeli brać pod uwagę zainteresowania, to to nie było moim zainteresowaniem, to nie było dla mnie ciekawe w ogóle badanie języków obcych, ale zdolności do języków mam, to już potem zrozumiałam, kiedy zaczęłam się jeszcze uczyć się francuskiego i kiedy zaczęłam badać swój kosmogram. Czyli w moim wypadku ja łączę, ja nie tylko skupiam się na astrologii, czy tam psychologii, czy coachingu, czy filozofii. Ja łączę wszystko, bo ja chcę pokazać człowieka z różnych kątów, których ja znam, tak? No i potem, kiedy już ja głębiej zaczęłam badać i wchodzić w ezoterykę, ja zrozumiałam, że to, że ja jestem w Polsce i tak życie mnie kręci w tą stronę, to też nie jest przypadek. I potem, kiedy zaczęłam prowadzić bloga, dzielić się swoimi myślami, bo wtedy jeszcze miałam też przepracowania, dziecięce traumy, jeszcze coś. Okazało się, że tutaj ludzie najbardziej, najchętniej reagują i rozumieją o tym, co ja piszę. I to też stało się takim potwierdzeniem, takim po prostu wykrzyknikiem, że ja idę w tym kierunku, w którym ma iść. Czyli my jesteśmy związani z tym światem, na nas ma wpływ wszystko, ale też my mamy swój wybór i jeżeli my mamy wiedzę, to my możemy tą wiedzę zastosować w swoich działaniach. Jeżeli my wiedzy nie mamy, działań nie będzie, tak? Jeżeli człowiek zna, że trzeba coś tam zrobić, żeby tam lepiej jechało się albo coś, i on zna to, on to zrobi. Jeżeli człowiek tego nie zna, on nie zrobi tego i nie ułatwi sobie życie na tej ziemi, tak? Na życie i ten pobyt tutaj na planecie Ziemia. Oczywiście, kochani, każdy z nas ma swoje wypróbowania, a my całe życie uczymy się, my przepracowujemy swoje blokady, swoje te energie swojego znaku zodiaku. I kiedy ja zaczęłam już astrologię badać, to też okazało się, że wszystko tak jest jak w moim życiu. Ale zobaczcie, jeżeli Wam chodzi o poszukiwanie Waszej drogi zawodowej, konsultacja w wyborze drogi zawodowej, tak ja nazwę to wideo, to tam nie będzie astrologii, tam nie będzie numerologii i wszystkie te ezoteryki, której ludzie umysłu często się boją, bo myślą, że to jakieś bzdury, gadanie i tak dalej. Nie, to naprawdę tam jest energia, jest zakodowane i jeżeli człowiek umie to odczytać, dlatego ja biorę się za takie analizy po prostu, bo to są wyliczenia, wiedza, to są u mnie bardzo drogie one i ja wydaję na to dużo czasu i jeżeli człowiek naprawdę chce poczytać o sobie, ja mu wyślę tą informację, przekażę i on to będzie wiedział. Ale jeżeli człowiek chce uzyskać rezultat w postaci wyboru swojej drogi zawodowej, to on bierze moją metodę i działa. Jeżeli on już znalazł, to jest kolejny etap, jeżeli człowiek już znalazł swoją drogę zawodową i chce dalej realizowywać to, co on znalazł, to on wtedy już zaczyna zastanawiać się nad pytaniem, a skąd ja mam brać tą energię na realizowanie tego przeznaczenia? Zobaczcie, wtedy to już mój kurs Czyste Ciało, Droga do duszy, czyli tam my bierzemy energię. To jest kurs o energii, o zdrowiu. Jeżeli chodzi o blokady psychiki, to kurs Dziecięce traumy i strachy. Zobaczcie, dlaczego ja tak dużo nurtów znam, i chińską astrologię, i Human Design przygotowuję kurs, i różne rzeczy. Dlatego, że ja sama badałam tam to przeznaczenie, które ja znalazłam w sobie i potem okazało się, że naprawdę mój typ człowieka i tak dalej, to jest człowiek, który ma pokazywać drogę innym ludziom. I człowiek, który widzi talenty innych ludzi, człowiek, który pomaga ludziom promować siebie, rozwijać swoje mocne strony i tak dalej. Ale żeby to zrobić, trzeba najpierw znaleźć to, co człowiek chce robić, prawdziwe, bo jeżeli to znajdziono nieprawdziwe, człowiek się nie posunie do przodu. I jak to zrobić, czyli jak tą strategię, jaką strategię wybudować, żeby człowiek zaczął to poprawnie budować. I często ludzie, którzy już mają biznes, oni wypalają się, niektórzy w ogóle nie wiedzą, czego chcą, ale to są ci, którzy już tam prowadzą blogi, coś tam robią, ale jednak coś im tam nie idzie. Po pierwsze, tutaj my na takiej konsultacji nie tylko znajdujemy cenności, zainteresowania, umiejętności, ale także rozumiemy, z jakim audytorium ludzie chcą pracować i w jaki sposób. I czy człowiek nie projektuje swoje blokady i traumy z dzieciństwa rodzicielskie na ludzi, którym on to sprzedaje w swoim blogu, na przykład w internecie.
A u mnie też takie było, ja też przez to przeszłam, że swoją taką traumę, blokadę ja projektowałam na cały naród i myślałam, że wszyscy są tacy jak jedna osoba. A potem, kiedy ja popracowałam ze sobą, uświadomiłam sobie, wszystko poukładałam w głowie, bo wszystko zależy od siebie, tak, od głowy, od świadomości, ja zrozumiałam, co jest nie tak. Dlatego też na swoich kursach, czy w nagraniu, które można wykupić dostęp i sobie słuchać, czy na żywo, które się odbywają tam od czasu do czasu, ja mówię o umyśle, ja mówię o duszy, ja mówię o świadomości i ja mówię o ciele. Czyli ja mówię o tych wszystkich aspektach, żeby dać ludziom praktyczne narzędzie do polepszenia swego życia. Bo jeżeli ktoś zaczyna od konsultacji i potem chce iść dalej, to on wybiera u mnie na przykład inne formaty. Bo ja nie tylko uczę astrologii, tak? No i ja napisałam tak, przeznaczenie. Przeznaczenie to jest to wszystko, to jest realizacja siebie, życie w szczęściu, to jest przeznaczenie, znajdzienie swojej drogi życiowej. A w szkole astrologii ja nie tylko uczę astrologii, żeby ludzie wiedzieli, jakie są typy ludzi. I ten człowiek, który przejdzie ten kurs, on nie tylko będzie astrologiem, ale też może każdy z Was przejść ten kurs astrologii i zobaczyć, no jakby lepiej znać się na różnych typach ludzi. Właśnie o to nam chodzi i my to robimy w taki sposób. Także jeżeli Wy chcecie, to proszę się zwracać do mnie i my będziemy pracować z Wami, zaczynając od tej pierwszej konsultacji. To było takie krótkie wideo. Później Wam opowiem, nie później, a w następnych transmisjach porozmawiamy o innych tematach. Dziękuję.